Czy zastanawiałeś się kiedyś, co istniało przed stworzeniem wszechświata? Czy możemy zrozumieć coś tak wykraczającego poza naszą rzeczywistość? Przygotuj się, ponieważ będziemy zagłębiać się w głębiach Pisma Świętego, aby ujawnić prawdy o preistnieniu Jezusa, Jego intymnej relacji z Bogiem Ojcem i wiecznym znaczeniu tego D E dla nas wszystkich. Wyobraź sobie na chwilę wszechświat przed jakąkolwiek formą materialną, nawet przed samym czasem, jak go znamy. W tym stanie wieczności, gdzie nie ma gwiazd, planet ani galaktyk, istniał Jezus, współistniejąc w doskonałej wspólnocie z Bogiem Ojcem. Biblia daje nam wskazówki na temat tej rzeczywistości. Na przykład w Ewangelii Jana, rozdział siedemnasty, werset piąty. Jezus modli się do Ojca, mówiąc: teraz więc, Ojcze, otocz mnie chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat istniał. Te słowa Jezusa są głęboko objawiające, ponieważ pokazują, że nie tylko istniał przed wszystkim, ale dzielił boską chwałę u boku Ojca, pozycję honoru i majestatu, która przekracza nasze zrozumienie. Możesz się zastanawiać, jak to możliwe. Cóż, w doktrynie chrześcijańskiej Jezus jest postrzegany jako druga osoba Trójcy, co oznacza, że jest całkowicie Bogiem, tej samej substancji co Ojciec, ale także odrębną osobą w jedności Boga. Ten koncept może być wyzwaniem, ponieważ nasze ludzkie doświadczenie jest ograniczone przez czas i przestrzeń, ale D L A Boga, który jest wieczny i nieskończony, takie ograniczenia nie mają zastosowania. Ta prawda ma głębokie implikacje. Na przykład oznacza to, że Jezus nie był późniejszym stworzeniem Boga Ojca, ani bytem, który pojawił się w czasie. Zamiast tego zawsze był obecny, aktywnie i wiecznie uczestnicząc w boskiej wspólnocie. Pokazuje to, jak centralną postacią jest Jezus w historii stworzenia i narracji zbawienia. Ponadto to zrozumienie podnosi nasze postrzeganie misji Jezusa na ziemi. Nie przyszedł tylko jako wybrany przez Boga człowiek, ale jako sam Bóg, który wybrał uniżenie się i wejście w stworzenie, aby przywrócić relację między Bogiem a ludzkością, którą zerwał grzech. Tak więc zastanawiając się nad istnieniem Jezusa przed stworzeniem świata, dotykamy prawdy, która nie tylko poszerza nasze rozumienie boskości, ale także wzbogaca naszą wiarę, dając nam solidniejszą podstawę do zaufania i miłości Boga, który w pełni objawił się w Jezusie Chrystusie. To zaproszenie, by zachwycić się i pogłębić w bogactwie miłości Boga, która jest tak wielka, że przekracza granice czasu i przestrzeni. Biblia w pierwszym liście Piotra, rozdział pierwszy, werset dwudziesty, wspomina coś niezwykłego o Jezusie. On był przeznaczony przed założeniem świata, ale objawił się w ostatnich czasach z miłości do was. Ta wypowiedź oferuje bogatą perspektywę na misję Jezusa i jej wpływ na naszą obecną rzeczywistość. Kiedy mówimy, że Jezus objawił się w ostatnich czasach, odnosimy się do bezpośredniej interwencji boskiej w historii ludzkości. Ta manifestacja to nie tylko izolowane wydarzenie, jest spełnieniem wiecznej obietnicy danej przez bóstwo, zaplanowanej i przeznaczonej jeszcze przed stworzeniem świata.
Ale dlaczego właśnie w ostatnich czasach? I co to naprawdę oznacza? Ostatnie czasy odnoszą się do okresu zapoczątkowanego przez przyjście Jezusa na ziemię. Jest to czas spełnienia proroctw i przygotowania na ostateczny powrót Chrystusa. Wcielenie Jezusa, Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie są kluczowym punktem tej fazy historii zbawienia. Objawiając się w formie ludzkiej, Jezus przyniósł odkupienie i otworzył drogę do przywrócenia relacji między Bogiem a ludzkością. Ta manifestacja jest kluczowa, ponieważ pokazuje niezachwianą miłość i zaangażowanie Boga w swoje stworzenie. Bóg nie wybrał objawienia się w mocy i majestacie, lecz poprzez skromne życie i służbę, kulminując w ofierze na krzyżu. To wydarzenie nie tylko spełnia prorocze obietnice Starego Testamentu, ale także ustanawia nowy przymierze między Bogiem a ludźmi. Dla nas dziś oznacza to, że żyjemy w erze łaski, gdzie zbawienie jest dostępne poprzez wiarę w Jezusa. Objawienie Jezusa w ostatnich czasach jest przesłaniem nadziei i wezwaniem do życia w sposób odzwierciedlający wdzięczność i zaangażowanie w tę prawdę. To zaproszenie do uznania głębi miłości Boga, który posłał swojego własnego Syna, aby nas zbawić. Dlatego rozmyślając o objawieniu Jezusa, ważne jest, aby docenić głębię i powagę tego aktu. Nie jest On tylko odległą postacią historyczną. On jest Zbawicielem, który objawił się z miłości do nas, wypełniając boski plan zbawienia, który przekracza czas i historię. W tym sensie każdy moment naszego życia może być przeżywany w odpowiedzi na tę wielką miłość, starając się naśladować Jego przykład i szerzyć Jego przesłanie nadziei i zbawienia. Ponadto objawienie Jezusa w ostatnich czasach ma także znaczenie eschatologiczne. W chrześcijańskiej teologii eschatologia zajmuje się ostatecznymi wydarzeniami w historii świata i ostatecznym przeznaczeniem ludzkości. Pierwsze przyjście Jezusa jest postrzegane jako inauguracja tych ostatnich czasów, a jego manifestacja jest punktem kulminacyjnym długiego oczekiwania mesjanistycznego. Prorocy Starego Testamentu mówili o Mesjaszu, który miał przyjść, aby ustanowić Królestwo Boże, a Jezus spełnił te proroctwa w sposób zaskakujący i głęboki. Wcielenie Jezusa to jedna z najgłębszych tajemnic wiary chrześcijańskiej. On, będąc Bogiem, opróżnił się ze swojej niebieskiej chwały, aby przyjąć ludzką postać. List do Filipian, rozdział drugi, wersy od szóstego do ósmego pięknie to opisuje, który będąc w naturze Boga nie uznał równości z Bogiem za rzecz, do której musi się kurczowo trzymać, lecz zrezygnował ze wszystkiego, co miał i przyjął naturę sługi, stając się podobny do ludzi. I żyjąc życiem zwykłego człowieka, był pokorny i posłuszny Bogu aż do śmierci, śmierci krzyżowej.
Ten akt pokory i posłuszeństwa aż do śmierci pokazuje głęboką miłość Boga do ludzkości. Objawienie Jezusa w ostatnich czasach nie tylko spełniło oczekiwania mesjańskie, ale również zainaugurowało nową erę w relacji między Bogiem a człowiekiem. Przed Jezusem relacja człowieka z Bogiem była pośredniczona przez kapłanów i ofiary. Przyjście Jezusa rozerwało tę zasłonę, a teraz mamy bezpośredni dostęp do Boga przez Chrystusa. List do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty mówi: przez nową i żywą drogę, którą dla nas otworzył przez zasłonę, to jest przez swoje ciało. Śmierć Jezusa na krzyżu była wydarzeniem o kosmicznym znaczeniu. Nie tylko doznał śmierci fizycznej, ale wziął na siebie grzechy świata. Ta ekspiacja jest centralna dla teologii chrześcijańskiej i jest środkiem, przez który ludzkość może być pojednana z Bogiem. W drugim liście do Koryntian, rozdział piąty, werset dwudziesty pierwszy czytamy: Bóg uczynił grzechem za nas tego, który nie znał grzechu, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Zmartwychwstanie Jezusa jest potwierdzeniem Jego zwycięstwa nad grzechem i śmiercią. Jest to gwarancja, że Jego misja została wypełniona i że ma moc przyznawać życie wieczne wszystkim, którzy w Niego wierzą. List do Rzymian, rozdział szósty, werset dziewiąty mówi: wiedząc, że Chrystus powstały z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć już nad nim nie panuje. Dla chrześcijan objawienie Jezusa w ostatnich czasach jest ciągłym źródłem nadziei. Przypomina nam, że Bóg jest wierny swoim obietnicom i że tak jak Jezus przyszedł raz, przyjdzie ponownie, aby dokończyć to, co zaczął. To wzywa nas do życia w oczekiwaniu i przygotowaniu, dostosowując nasze życie do wartości Królestwa Bożego. Zbadajmy ideę, która przekracza zwykłe rozumienie istnienia, historię wieczności minionych, zanim nawet pojęcie czasu zostało wprowadzone, zanim przestrzeń, wszechświat i wszystko, co uważamy za materię, zostały uformowane, istniała inna rzeczywistość, wymiar, w którym istniał tylko Bóg. Aby to zrozumieć, musimy najpierw zaakceptować, że Bóg przekracza wszystkie nasze kategorie myślenia, przestrzeń, czas, materię i energię. Są to podstawowe pojęcia dla naszego zrozumienia fizycznego wszechświata, ale nie mają zastosowania do natury Boga. Jest On wieczny, co oznacza, że nie ma początku ani końca. To trudne do pojęcia, ponieważ wszystko, co znamy w materialnym wszechświecie, ma początek i ostateczny koniec. W teologii chrześcijańskiej Bóg jest opisywany jako istota atemporalna i niezmienna. Atemporalność oznacza, że Bóg istnieje poza czasem. Nie doświadcza upływu czasu tak jak my. Dla Niego nie ma przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Wszystko jest wiecznym teraz. To ważne, ponieważ oznacza, że Bóg się nie zmienia. Jego natura, Jego wola, Jego cele i Jego miłość są stałe. Ten koncept rozciąga się na ideę, że przed stworzeniem materialnego świata istniała już historia w wieczności minionych.
Ta historia nie rozgrywa się w czasie, jak go rozumiemy, ale jest rzeczywistością czystej egzystencji i relacji w Trójcy. Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty w doskonałej komunii i miłości. Jest to stan bycia, który jest całkowicie niezależny od materialnego stworzenia, które znamy. To rozumienie rzuca wyzwanie naszej wizji świata ograniczonej czasem i przestrzenią, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni myśleć w kategoriach przyczyn i skutków oraz sekwencji zdarzeń. Jednakże w wieczności Boga nie ma przed ani po, wszystko jest ciągłym stanem doskonałości i kompletności. Dlaczego to jest dla nas istotne? Po pierwsze, podkreśla to wielkość i majestat Boga. Uznanie, że Bóg istniał w pełni doskonałości przed stworzeniem, daje nam perspektywę na nieskończoność i suwerenność Boga. Stworzył On wszechświat nie z potrzeby, ale z wolnego aktu woli, kierowanego miłością i pragnieniem podzielenia się swoją chwałą z istotami stworzonymi na Jego obraz. Ponadto pomaga nam to zrozumieć, że nasza egzystencja i całe stworzenie mają określony cel. Nie jesteśmy produktami przypadku, lecz intencjonalnymi stworzeniami Boga, który pragnie się z nami związać. W ramach tego większego obrazu nasze życie zyskuje znacznie głębszy sens i kierunek. Podsumowując, rozważając historię wieczności minionych, jesteśmy zaproszeni do adoracji i zachwytu nad Bogiem, który jest całkowicie inny, zupełnie poza naszym doczesnym doświadczeniem i rozumieniem, a jednocześnie głęboko zaangażowany i kochający wobec stworzenia, które przyprowadził do istnienia. To wzmacnia zaufanie do Jego opatrzności i suwerenności, prowadząc nas do życia z odnowioną świadomością Jego wiecznej i doskonałej obecności. Gdy mówimy o modlitwie Jezusa w Ewangelii Jana, rozdział siedemnasty, zagłębiamy się w jeden z najbardziej intymnych i objawiających momentów życia Chrystusa, jakie Nowy Testament nam oferuje. Ta przejście, często nazywane modlitwą kapłańską, jest uważane za najpotężniejszą, jaką Jezus wypowiedział, nie tylko ze względu na jej głęboką treść teologiczną, ale także przez to, co ujawnia o relacji między Jezusem a Bogiem Ojcem. W tym rozdziale Jezus nie tylko wstawia się za swoimi uczniami, ale także za wszystkimi, którzy uwierzą w Niego poprzez ich przesłanie. To, co czyni tę modlitwę tak wyjątkową, to wgląd, który oferuje w serce Jezusa, wyrażając Jego najgłębsze nadzieje dla swoich naśladowców oraz intymność, którą dzieli z Ojcem. Modlitwa rozpoczyna się od słów Jezusa o dziele, które ukończył na ziemi. Prosi Ojca, by ten obdarzył go chwałą, którą miał przed powstaniem świata, odzwierciedlając wieczność i boskość Jezusa, co podkreśla głęboką współzależność i jedność między Nim a Ojcem.
Ta prośba o chwałę nie jest żądaniem ziemskiego honoru czy ludzkiego uznania, ale powrotem do pełnej komunii i obecności boskiej, którą dobrowolnie ograniczył, stając się człowiekiem. W miarę rozwoju modlitwy Jezus modli się konkretnie za swoich uczniów, tych, którzy śledzili Go i uczyli się od Niego bezpośrednio. Przedstawia ich Ojcu jako osoby, które przyjęły i uwierzyły w boskie Słowo, a teraz mają wielką misję kontynuowania dzieła Jezusa na ziemi. Jezus wyraża ojcowską troskę o swoich uczniów, prosząc Ojca, by chronił ich przed złem i uświęcał ich w prawdzie. Ponadto najbardziej włączający i wizjonerski aspekt tej modlitwy pojawia się, gdy Jezus modli się za tych, którzy uwierzą w Niego przez przesłanie uczniów. Obejmuje to wszystkie przyszłe pokolenia chrześcijan. Modli się za jedność wszystkich wierzących, odzwierciedlając doskonałą jedność, którą ma z Ojcem. Ta jedność jest kluczowa, ponieważ jest świadectwem dla świata, że Bóg posłał Jezusa i kocha ludzkość tak, jak kocha Syna. Na koniec Jezus nie tylko prosi o rzeczy duchowe, wyraża również głębokie pragnienie, aby wszyscy, którzy uwierzyli w Niego, byli z Nim tam, gdzie On jest. To ukazuje pragnienie Jezusa, by dzielić swoją chwałę i obecność ze swoimi naśladowcami, zaproszenie do udziału w życiu wiecznym i boskim. Modlitwa kapłańska jest momentem głębokiej komunikacji między Jezusem a Ojcem. Przez nią Jezus nie tylko okazuje swoją zależność i posłuszeństwo wobec Ojca, ale również swoją miłość i poświęcenie dla swoich naśladowców. Ten rozdział Jana jest zaproszeniem dla nas wszystkich, abyśmy zastanowili się nad wielkością miłości i poświęcenia Jezusa oraz nad pięknem wspólnoty, którą możemy mieć z Bogiem przez Niego. To przesłanie nadziei, ochrony, jedności i wiecznej miłości, które przekracza czas i przestrzeń, łącząc wszystkich wierzących z sercem Boga. Aby zrozumieć relacje między Bogiem a Jezusem, istotne jest rozpoczęcie od idei, że w ramach teologii chrześcijańskiej ta relacja całkowicie wykracza poza nasze ludzkie kategorie przestrzeni i czasu. Zbadajmy, jak jeszcze przed stworzeniem wszystkiego, co znamy z opisu Księgi Rodzaju, Bóg i Jezus już istnieli w doskonałej komunii i dzielili boską majestatowość. W Księdze Rodzaju, pierwszej księdze Biblii, czytamy o stworzeniu wszechświata, ziemi i wszystkich form życia, w tym ludzi. Jednakże, aby zrozumieć naturę relacji między Bogiem a Jezusem, musimy spojrzeć poza tekst Księgi Rodzaju i rozważyć inne części Biblii, szczególnie Nowy Testament, które bardziej wyraźnie ujawniają boską naturę Jezusa i Jego wieczną koegzystencję z Ojcem. Kluczowym punktem tutaj jest zrozumienie koncepcji Trójcy, która jest centralna w teologii chrześcijańskiej.
Trójca głosi, że istnieje jeden Bóg w trzech odrębnych, ale nierozerwalnych osobach: Ojcu, Synu, Jezusie i Duchu Świętym. Każda z tych osób jest w pełni Bogiem, dzieląc tę samą boską esencję, ale każda posiada swoją własną osobową tożsamość. Na przykład w Ewangelii Jana znajdujemy wyraźne stwierdzenia preistnienia Jezusa. Jan jeden, werset pierwszy mówi: Na początku był Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Tutaj Słowo odnosi się do Jezusa, wskazując, że nie tylko był z Bogiem od początku, ale sam jest Bogiem. Jest to rozwinięte w wersie czternastym. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Te wersety pokazują, że Jezus jest wieczny i był z Bogiem przed jakimkolwiek aktem stworzenia. Ta wieczna koegzystencja jest ważna z kilku powodów. Po pierwsze, podkreśla, że zbawienie, centralny temat chrześcijaństwa, nie było planem awaryjnym, ale czymś, co było w umyśle i sercu Boga od wieczności. Jezus jako Słowo Boże był integralnie zaangażowany w stworzenie i realizację tego planu. Ponadto relacja między Bogiem a Jezusem charakteryzuje się doskonałą intymnością, miłością i zjednoczoną wolą. Jest to wyrażone w różnych fragmentach, gdzie Jezus mówi o swojej relacji z Ojcem. Na przykład w Janie dziesięć, werset trzydziesty. Jezus mówi: Ja i Ojciec jesteśmy jednym, wskazując nie tylko na jedność celu, ale na zasadniczą jedność natury. Zrozumienie tej dynamiki pomaga lepiej pojąć naturę ofiary Jezusa i głębię miłości Boga. Jezus nie był po prostu stworzoną istotą, która została wysłana z misją. On sam jest Bogiem, który wybrał wcielenie z miłości do ludzkości. To wzmacnia nieocenioną wartość odkupienia oferowanego na krzyżu, ponieważ to nie kto inny jak sam Bóg ofiarował się za nas. Jednym z najbardziej intrygujących i głębokich pojęć w chrześcijaństwie jest doktryna Trójcy, która próbuje opisać unikalną naturę Boga. Chociaż termin Trójca nie pojawia się wprost w Biblii, koncepcja jednego Boga w trzech osobach jest sugerowana i rozwijana w całym Piśmie Świętym. Jedno z najwcześniejszych wskazań tej złożoności w jedności Boga można znaleźć już w pierwszej księdze Biblii, Rodzaju, gdzie hebrajskie słowo na Boga to Elohim. Elohim to interesujące słowo, ponieważ mimo że jest to rzeczownik w liczbie mnogiej, często używa się go z czasownikami i przymiotnikami w liczbie pojedynczej, gdy odnosi się do Boga Izraela. Jest to godne uwagi, ponieważ w języku hebrajskim zazwyczaj występuje ścisła zgodność między rzeczownikiem a czasownikiem pod względem liczby. Użycie liczby mnogiej Elohim do opisania jedynego Boga Izraela sugeruje złożoność w jedności Boga. Zrozummy lepiej tę ideę. W Księdze Rodzaju, wers pierwszy, kiedy czytamy: na początku Bóg Elohim stworzył niebo i ziemię, czasownik stworzył jest w liczbie pojedynczej, co wskazuje na jednolitą i zjednoczoną akcję.
Wprowadza to ideę, że choć Bóg jest jeden, istnieje mnogość w jego naturze. Ten koncept jest jeszcze bardziej widoczny w fragmentach takich jak Księga Rodzaju, wers dwudziesty szósty, gdzie Bóg mówi: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas. Użycie zaimków liczby mnogiej uczyńmy i nasz sugeruje wewnętrzną rozmowę między osobami Trójcy. To rozumienie jest kluczowe dla teologii chrześcijańskiej, ponieważ stanowi podstawę dla wiary w Boga, który jest jednocześnie całkowicie jeden i jednocześnie odrębny w sobie. Tradycyjnie ta pluralna jedność jest wyjaśniana przez doktrynę Trójcy, która stwierdza, że Bóg istnieje wiecznie jako trzy odrębne, lecz równe i współistotne osoby – Ojciec, Syn i Duch Święty. Każda z tych osób posiada pełną boskość, czyli każda jest całkowicie Bogiem. Jednakże nie są to trzy bogi, ale trzy osoby istniejące w jednej boskiej esencji. Ojciec nie jest Synem, Syn nie jest Duchem Świętym, a Duch Święty nie jest Ojcem. Niemniej jednak każdy z nich jest prawdziwym Bogiem. Jest to próba zrozumienia złożoności boskiej natury, która szanuje jedność Boga, zachowując jednocześnie jego wewnętrzną różnorodność. Zrozumienie trynitarnej natury Boga pomaga nam zrozumieć inne biblijne prawdy, takie jak wcielenie Jezusa, rolę Ducha Świętego i relacje między osobami Trójcy w kontekście stworzenia, odkupienia i uświęcenia. Odbija się to także w sposobie, w jaki rozumiemy relacje i wspólnotę w społeczności chrześcijańskiej, ponieważ tak jak istnieje miłość, szacunek i współpraca między osobami Trójcy, tak chrześcijanie są wezwani do życia w miłości i jedności względem siebie. Ta doktryna nie jest tylko abstrakcyjnym pojęciem teologicznym, ale prawdą kształtującą nasze rozumienie Boga i przez przedłużenie nasze życie wiary. Trynitarna natura Boga wyzywa nas do poszukiwania głębszej i bogatszej relacji z Nim, uznając i czcząc każdą osobę Trójcy w jej wspaniałej unikalności i harmonii. W siedemnastym rozdziale Ewangelii Jana znajdujemy Jezusa w momencie Jego modlitwy kapłańskiej, tuż przed Jego ukrzyżowaniem. Tutaj nie tylko wstawia się za swoimi uczniami i za wszystkich, którzy uwierzą w Niego, ale także reflektuje nad swoją chwałą i relacją z Ojcem przed założeniem świata. Jezus mówi: a teraz, Ojcze, obdarz mnie chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim świat powstał. Ten werset jest kluczowy, ponieważ wyraźnie wyraża ideę, że Jezus nie rozpoczął swojego istnienia przy swoim ziemskim narodzeniu, czy nawet wraz z stworzeniem świata. Te słowa Jezusa są jasnym potwierdzeniem Jego preistnienia. Co to oznacza? Oznacza to, że Jezus, zanim stał się człowiekiem, już istniał w formie boskiej, dzieląc chwałę z Ojcem. Ta chwała nie odnosi się do sławy czy doczesnego uznania, ale do pełnej i promiennej boskiej esencji, którą posiadał. Preistnienie Jezusa jest fundamentalnym pojęciem, ponieważ umacnia Jego tożsamość jako Boga i jako integralnej części boskiej Trójcy.
Aby lepiej to zrozumieć, istotne jest uznawanie, że natura Jezusa jest zarówno boska, jak i ludzka. Doktryna wcielenia, która stanowi podstawę teologii chrześcijańskiej, stwierdza, że Jezus, będąc w pełni Bogiem, zdecydował się stać także w pełni człowiekiem. Nie przestał być Bogiem, aby stać się człowiekiem, ale dodał ludzkość do swojej boskości. Dlatego, kiedy mówi o posiadaniu chwały z Ojcem przed istnieniem świata, podkreśla swoją wieczną boską tożsamość i działalność. Preistnienie Jezusa wzmacnia także ideę, że Jego misja odkupieńcza była w boskich planach jeszcze przed stworzeniem. To ukazuje miłość i celowe działanie Boga w zbawieniu ludzkości. Jezus nie był planem alternatywnym, pomysłem po wejściu grzechu do świata. Zawsze był centralnym planem na pojednanie wszystkiego z Bogiem. Dlatego, reflektując nad słowami Jezusa w Janie siedemnastym, stoimy przed potężną teologiczną prawdą. Jezus jest wieczny i boski, dzielący chwałę z Ojcem przed jakimkolwiek stworzeniem. To zrozumienie nie tylko wzbogaca naszą wiarę, ale także pogłębia naszą cześć dla Jezusa, uznając Go za suwerennego Pana Wszechświata, którego miłość i poświęcenie zostały ustanowione jeszcze przed założeniem świata. Ta wizja Jezusa podnosi znaczenie naszej relacji z Nim, zachęcając nas do życia w sposób, który czci i uwielbia Jego boską i wieczną naturę. Podchodząc do Księgi Apokalipsy, napotykamy na serię wizji, które apostoł Jan otrzymał podczas wygnania na wyspie Patmos. Te wizje są bogate w symbolikę i odsłaniają głęboko znaczące aspekty końca czasów i, co kluczowe, Jezusa w Jego niebiańskiej majestacie. Sposób, w jaki Jezus jest przedstawiony w Apokalipsie, jest kluczowy do zrozumienia Jego boskiej i wiecznej władzy, cech, które znacznie przewyższają postać zwykłego człowieka. W pierwszym rozdziale Apokalipsy Jan opisuje imponującą wizję Jezusa, która jest kluczowa dla ustanowienia tonu całej objawienia. Widzi Jezusa jako Syna Człowieczego ubranego w długą tunikę i ze złotym pasem dookoła piersi. Opis kontynuuje z detalami, które symbolizują boską moc i autorytet. Jego włosy są białe jak czysta wełna, jak śnieg, a jego oczy są jak płomień ognia. Jego stopy są podobne do wypolerowanego brązu, a jego głos jest jak szum wielu wód. Te elementy nie są tylko ozdobne. Białe włosy symbolizują mądrość i starość, sugerując wieczność Jezusa. Oczy jak płomień ognia wskazują na zdolność dostrzegania wszystkiego, penetrowania rzeczywistości w taki sposób, że nic nie może być ukryte przed Jego wzrokiem, co odzwierciedla sąd i oczyszczenie. Stopy jak wypolerowany brąz wzmacniają ideę solidnego i trwałego fundamentu, sugerując stabilność i siłę jego panowania. Potężny głos jak szum wielu wód podkreśla jego najwyższą władzę, która przewyższa hałas jakiegokolwiek innego głosu czy mocy. Jan widzi także Jezusa trzymającego siedem gwiazd w swojej prawej dłoni, co ujawnia kontrolę i suwerenność nad kościołami, które gwiazdy te reprezentują.
Ponadto z jego ust wychodzi ostry, obosieczny miecz symbolizujący Słowo Boże, które jest potężne i zdolne do sądzenia myśli i intencji serca. Ta wizja Jezusa w Apokalipsie ma na celu przypomnieć o Jego boskiej naturze i roli jako sprawiedliwego sędziego i wiecznego króla. Majestat Jezusa, tutaj przedstawiony, ma nie tylko inspirować do czytacji, ale także pocieszać wierzących pewnością, że ma On najwyższą kontrolę nad wszystkim, włącznie z końcowymi wydarzeniami ludzkiej historii. Dojechaliśmy do końca tego wideo, w którym eksplorowaliśmy majestatyczne wizje Jezusa w Księdze Apokalipsy i zastanawialiśmy się nad Jego boską i wieczną władzą. Mam nadzieję, że te odkrycia poszerzyły Twoje zrozumienie wielkości Jezusa i wzmocniły Twoją wiarę. Jeśli ta dyskusja Cię zainspirowała lub masz myśli i doświadczenia, które chciałbyś podzielić, proszę, zostaw swój komentarz poniżej. Chciałbym wiedzieć, jak te wizje Jezusa wpływają na Twoje życie duchowe lub jak postrzegasz majestat Chrystusa w codzienności. Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli podobało Ci się wideo i uważasz zawartość za wartościową. To naprawdę pomaga rozpowszechniać te przesłania większej liczbie osób. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybowany do kanału, zasubskrybuj i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnych naszych przyszłych wideo. Tutaj kontynuujemy eksplorowanie głębi wiary chrześcijańskiej, zawsze dążąc do głębszego zrozumienia i bardziej intensywnej łączności z Bogiem. Dziękuję za oglądanie i niech będziesz błogosławiony pokojem i obecnością Jezusa w każdej chwili. Do zobaczenia w następnym wideo.